Droga do fortu na Owczej Górze w Kłodzku. Dalsza droga do fortu pod górę obok osiedla Romów. 15 czerwca 2020 rok. Fort na Owczej Górze w Kłodzku. To jest brama wjazdowa. Pomieszczenie dla wartownika. Po drugiej stronie takie same pomieszczenie, również dla wartownika. Druga brama. Tu przy drugiej bramie po obu stronach znajdują się również budki dla wartowników. Część fosy. Bardzo zarośnięta, także niewiele tutaj zobaczymy.
Jak widać, stan zabudowań tego fortu bardzo zniszczony. Widać tutaj po prostu, że wymontowywano różne części, wyłomy w murach, w oknach, w bramach. Zaglądam do środka. Pokażę kilka pomieszczeń. Widać tutaj solidną robotę sklepienia z cegieł łukowe. Demolka straszna. Tu w tym pomieszczeniu było, można tak powiedzieć, pięterko. Ze ścian wystają wsporniki, kamienne wsporniki. To jest tylko ślad po tym, że tutaj było piętro. Otwór w ścianie. Ten otwór ma dalszy ciąg. Sądzę, że to były, tak jak się domyślam, kanały wentylacyjne. Zmierzam dalej. To jest dalsza część zabudowań fortu. Fort ten pełnił rolę pomocniczą dla Twierdzy Kłodzkiej. Tutaj też za chwilę wejdę.
Pomieszczenie podobne jak w tamtej budowli uprzednio filmowanej przeze mnie. Tutaj widzimy kamienne wsporniki na jednej i na drugiej ścianie. Na stan mojej wiedzy na tych wspornikach spoczywało piętro, u góry spali żołnierze, a pod spodem mieściły się stajnie końskie, koniki. Słyszałem gdzieś takie powiedzenie, że po prostu ciepło od zwierząt ogrzewało tych żołnierzy, którzy mieszkali u góry. Myślę, że tą całą budowlę można by było wykorzystać jako chłodnię, czy coś w tym rodzaju, czy skład jakichś takich artykułów, materiałów, które wymagałyby chłodu. Dodatkowo można by było tutaj, gdyby te pomieszczenia chłodnicze były, oczywiście zamontować urządzenia do głębszego schładzania, czy nawet do zamrażania. No to tak stoi i się marnuje i w końcu za ileś lat runie i zostanie tylko kupa gruzu. Wiadomo, że to kosztuje dużo pieniędzy, ale to niekoniecznie mogły być dla Kłodzka tylko wykorzystane te wszystkie urządzenia, ta cała budowla, te pomieszczenia. Dalszy ciąg. Dalszy ciąg, ja to tak nazwę tych koszar, bo to były koszary. Fort ten pochodzi z XVII-XVIII wieku. Tak mówi Wikipedia. Wszedłem do następnych pomieszczeń. Tutaj jest taki długi korytarz. Korytarz ten łączy wszystkie poszczególne pomieszczenia, czy też sale, tak bym to nazwał. No na pewno sale żołnierskie to były.
Także w razie potrzeby wszyscy mogli bardzo szybko opuścić koszary, znaleźć się na placu, czy tam, gdzie mieli miejsce przeznaczenia w razie różnych okoliczności. No i co bardzo ważne, że koniki pod spodem, szybko się te koniki znaczy się oporządzało, założyło się oporządzenie i do boju. Kolejne pomieszczenie koszar. Tutaj też widać wsporniki, na których umocowane było piętro, na którym mieszkali żołnierze. Pod spodem koniki były. Także w razie jakiejś sytuacji to żołnierze byli bardzo szybko gotowi do wymarszu i do wykonywania czynności. Troszeczkę się przejdę po tym korytarzu. Bardzo, bardzo długi. Trudno mi powiedzieć, ile to ma metrów. Gdyby tak od początku, to ten budynek liczyłby gdzieś ze 100 metrów, ale nie liczę tamtych poprzednich, które przed chwilą filmowałem. No i tak wszystkie te sale, te pomieszczenia dla żołnierzy wyglądały. Parter, gdzie stały koniki, góra przeznaczona dla wojska, dla żołnierzy. I podkreślam kolejny raz, solidna, ceglana budowla łukowa. Przed chwilą właśnie filmowałem tą część fortu, tą część koszar. Bardzo długa, to jest tylko jedna część tych koszar. Na początku filmu przedstawiona jest pierwsza część. Ja to tak po swojemu nazywam. Bardzo długi budynek. Myślę, że ja powiedziałem 100 metrów, ale się chyba pomyliłem, bo jeszcze trzeba by było dodać kilkadziesiąt metrów.
Tutaj mamy typowy, zachowany jeszcze przykład, jak wyglądały izby żołnierskie, czyli pomieszczenia dla żołnierzy i dla koni. Więc tak, pod spodem mieszkały koniki, tuż nad nimi mieszkali żołnierze i to jest właśnie podłoga nad stajnią. Tak było we wszystkich pomieszczeniach. A tutaj mamy przykład tylko jeden, jedyny, który się jeszcze zachował. Na zakończenie popatrzmy sobie jeszcze z dachu koszarów. Tak jak mówiłem, dach był zamaskowany, tworzył naturalne maskowanie. Warstwa ziemi dosyć gruba, także spokojnie, swobodnie rosną sobie tutaj drzewa, krzaki i wszelka inna roślinność. Tu mamy komin wystający z dachu. I zwracam uwagę jeszcze na jedną sprawę. Otóż wędrując po tych pomieszczeniach, po tych koszarach, nigdzie nie zauważyłem, żeby drzewa, korzenie drzew właściwie przebijały się przez sufit. Tak solidnie to wszystko było zrobione i pogodzone. Maskowanie wyśmienite. Drzewa i wszelka roślinność też się dobrze tu czują. Nic ze sobą nie koliduje. I patrzmy teraz jeszcze na fragment koszarów z dachu jednej z tych budowli. Tutaj przyroda tętni życiem. Na pewno to wszystko będzie słychać.
Tutaj napotkałem po prostu dziurę. No tutaj w tym miejscu był komin, ale niestety no zwalony jest i pozostał tylko ślad. W drodze powrotnej z fortu na Owczej Górze zatrzymałem się w miejscu na drodze, skąd widać dosyć duży fragment Kłodzkiej twierdzy, tej twierdzy dużej. Widok na Kłodzko z drogi od fortu na Owczej Górze. Tu już kończy się teren fortu na Owczej Górze.